Siema, jestem Freddy, aktualnie znajdujemy się na serwerze craftcore.pl. Tak na wstępie chciałbym wam zapowiedzieć konkurs. Jak będzie dużo łapeczek i subów z tego filmu, to na następnym odcinku wam zapowiem konkurs na oto szóstkę. I zacznę wam od przedstawiania mojej gildii. Od startu edycji, tak tu się prezentuje. Tu mamy wszystko wyrównane, tutaj mamy daszki elegancko. I tutaj jest najlepsza, znaczy z każdej strony to będzie i tu mamy taką beczkę, gdzie jak tutaj gościa wrzucimy, to już nie ruszy, bo nie ma szans żadnych. I po prostu tutaj go możemy wrzucić i go zamurować. Dobra, lecimy dalej, tak samo mamy tutaj cztery beczki. Tutaj mamy takie wejście, jak wrzucimy tutaj kogoś, to też go możemy zamurować. Tak samo, tak jak tam beczka będzie tu, tu i tu. I jakąś drzewkarkę może jeszcze zrobię. Tu mamy takiego żowika, takie schody. Tutaj ewakuacja jest. Nawet żeby się przekopać i po prostu schować i zwalniamy koledzy do ucieczki. Uć. Nie mogę przejść, o, udało się. I tak po prostu wszędzie, wszędzie na każdym piętrze jest. Więc jak nas przebiją, to będzie spoko do ucieczki. Dobra, lecimy dalej po schodach. To jest coś takiego, jak goście się wbiją, to nie mają dostępu na całe schody. I tak się prezentuje nasz dół, wyrównany, tutaj wszystko wykopane. Tutaj mamy plan, mi się wydaje, żeby zrobić jakiś taki design. Na razie jakieś wysepki zrobiliśmy. I po prostu tutaj w tych wysepkach mamy wejście do każdego pokoju. To znaczy, tam jest oczywiście mój pokój. Nic nie mamy w tej gildii jak na razie. Tutaj jest pokój. Tutaj jest jakiś, pokażę wam między innymi, jak to się prezentuje. Taki skromny pokój, mi się wydaje. Lecimy do kolejnego pokoju, żeby pokazać wam, jak to wygląda. Tam kumpel kopie na awku. Elegancko. Się powodzi. Idziemy zobaczyć tam do niego. Więc ogólnie pokoje są na różnych poziomach, więc jak się wbiją na dół, to nie mają dostępu, można powiedzieć, że nigdzie. No i tam kumpel kopie sobie na awku po prostu i tak to się prezentuje. O fuj. Jak to zaraz postawić? A. Nie da rady, dobra. No tak, filmik się spodobał, to zostawcie łapkę w górę, subika, dzwoneczek, jakiś fajny komentarz. Siema.